No i witam was w kolejnym odcinku z Dragon Ball Advanced Adventure. A, lepiej sobie ściszę jeszcze. Dobra, nieważne. Aby doskonalić swe umiejętności, Goku przybiegł do żółwiego pustelnika. Kuririn zjawił się tuż po nim i obaj zostali jego adeptami. Trzy kropki. E, nie zamierzam tego czytać jednak. Mówię to po raz kolejny. He. <clears throat> W ogóle... Powiem, że tak trochę dziwnie mam w gardle, tak. Jakby niby to był taki ból, ale to nie boli? Taka chrypka bardziej w sumie. Ale nieważne. Ach, i te treningi tutaj nie lubię ich szczerze. Ni to jakieś interesujące, ni to trudne. W sumie jest tutaj tylko jeden etap, który jest interesujący. No i oczywiście znaleźć ten kamień. A... Ciekawostka? Tutaj to potoczy, potoczy się trochę inaczej niż w anime. I druga ciekawostka? Goku ma ogon, a w anime on nie miał go. I w sumie to wyrzuca jako tako wątki tego, że ten ogon, ogon ma jakiekolwiek znaczenie. Po prostu tutaj jest. Bo Goku tutaj nie zmienia się w Ozaru ani razu. No. Po prostu jakby tego kamienia, te... tego ogona nie było. Tak, na pewno, tak, bo ogon to jest kamień, tak. Good lama. <clears throat> Bardzo good. E, w ogóle po co tutaj wszędzie wchodzić, bo tutaj dają... No właśnie. A ogólnie to jest H P, z H P i kamehamehami jest e, łatwo widoczne. A takie przejścia zazwyczaj. Bo ukryte to są znajdźki. No, to dla mnie jest trochę szkodą, bo... Chociaż może jakoś jest, tak? Nie wiem w sumie. Nigdy jakoś nie spotkałem, tak? W tych bardziej ukrytych, powiedzmy. I to trochę jest właśnie szkoda. Ale tam. A ja tu save'nę. Lubię tą muzykę. Bardzo. Szkoda, że nie ma tej, nie ma tej gry jeszcze na przykład e, kontynuacji tej gry. Albo w takiej formie, że na przykład jest Goku na S Z już. Wiecie, z Z-ki wszystko. I w takiej formie się to dzieje. To fajna była gra, gra to jest. Bardzo fajna. Może kiedyś na, na przykład na D S a wydadzą takiego Dragon Balla. Na trzy D S a znaczy się. Bo na duże konsole raczej takich gier nie wydadzą w dwa D. Albo dwa i pół D. Ale fajnie było. Taka Dragon Ballowa gierka. E, w ogóle chyba sobie trzy D S to kupię kiedyś, bo parę, widziałem tam parę fajnych gier, na przykład z Dragon Balla zwłaszcza. Dragon Ball Fusions, czy jak to się nazywa, wychodzi. I jest to interesująca produkcja.
Sobie jeżdżę oczywiście. Tam drogę rowerową robią. I taki protip, nie rozwalajcie tego. E, dlaczego? Co już zepsułem. Przecież... A jak zepsułem, bo tak to by można było tu wejść. Ale tak jak się rozwali wszystko, tutaj się pojawią wrogowie. No, chyba że zbieracie punkty. To tak. W ogóle pamiętam, jak całą grę przechodziłem po prostu tak. Nie biegłem, tylko tak robiłem. No fajnie to wygląda, szczerze. Eee, pamiętam, że tutaj często spadałem, jak nagrywałem. Chyba właśnie przez tego wilka nawet. Ale tam... I kamień. <clears throat> Tak, teraz jest na razie w sumie jak e, w anime i mandze. Czyli, no wiecie. E, ten mówi, że może być fałszywy. Jaki uśmiech świetny Goku. <laughs> Oczywiście on go bierze. I już ucieka. I tutaj w ogóle jest takie głupie po prostu wydłużenie tego gry. Czyli ten sam poziom, tylko w sumie inna kolorystyka. Eee, I ten. I wra- idź sobie wracaj. Szczerze? Czasem to jest fajne, bo dodaje uroku gry. W grze. O właśnie, teraz mogę to zrobić. Okej. O, takie L się nawet zrobiło fajnie. I tu jest znajdźka jakaś, zobaczmy. Okulary mutny e, mistrza Roshiego. E, Muten Roshi był po japońsku bodajże. Master Roshi był e, po angielsku. I z tego co ja e, pamiętam, to chyba Muten to było jego imię, a Roshi to znaczy, że pustelnik to jest czy coś. Czy mistrz, nie pamiętam już. Szczerze. Tam było w tłumaczeniu anime, ale nie wiem, czy to było zgodne w ogóle z tym wszystkim. W ogóle widziałem Dragon Balla ten z napisaniem po polsku to za zwykłego, tam często w ogóle były beznadziejne napisy. A jak za pierwszym razem oglądałem, były dobre, ale jednak na jakichś innych stronach, chyba na kreskóweczki było. W ogóle świetna strona bardzo, bardzo he. E, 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 e. To ten. E, w ogóle bym jakoś tutaj mógł skoczyć, bo tam chyba był jakieś żarełko do leczenia. Nie, to nieśmiertelność, ale mam jabłko. Ale powiem, że prawdopodobnie zginę tutaj po raz pierwszy chyba w sumie. Czy nie? Nie, po raz drugi. Tak mi się kojarzy. E, w sumie wezmę sobie... Oż! No. Kamehameha.
Rozwalaj to. Hehehe. Jump, jump. Mm. Ogólnie ja teraz tutaj sobie to pominę, żeby zginąć i mieć full H P. Bo moim zdaniem taka walka nie ma zbytnio sensu. Jak się w sumie ma tyle H P. Więc ten tego. Huhu, cienias. Kamehameha jeszcze nie umie. Cienias. <clears throat> Się ten. Jak Kuririn. Bo pamiętam, że kiedyś czytałem tutaj Kuririn. To było takie świetne. I w ogóle kiedyś pamiętam, że jak oglądałem jeszcze Dragon Ball Z e, pierwszy raz, czyli e, francuski dubbing, e, lektor R T L siedem. Wtedy jak mówiłem Goku, to tak dziwnie się czułem, tak, że po prostu Songo jest prawidłowo, to nie wiem, czemu było Goku. I teraz jest inaczej. Kto to tłumaczył? Songo. Nie mogę mówić Goku. Tak samo jak bez przerwy na Gohana i Gotena mówią Son Gohan, Son, Son Gokan, Son Goten. Beautiful. Dobra, trzeba się skupić na, na walce, na walce. A nie, co ja tak gadam. Oż ty. E, w ogóle skąd on miał te kropki na, na czole? Pamiętam, że chyba gdzieś było, że on się sparzył czajnikiem? Czy coś takiego? Nie pamiętam. Szczerze. W ogóle Goku taki zły wyraz twarzy. No właśnie, ja chcę trenować. Jestem bardzo dobry, więc muszę trenować. Ze sztuki. <clears throat> Oczywiście. Rozwalić kamień. E, w mandze oczywiście anime było, żeby przesunąć kamień, ale to było e, coś innego było wtedy. Nie pamiętam już, to dawno było. Wiesz, że on i, i tak ich trenował e, ten od razu. Musieli znaleźć dziewczynę mu. Hm, świetnie. Była to Lunch, o której w ogóle Akira zapomniał w Zetce. W sumie w mandze nie było Zetki. Tylko ten, no, ten, tego nieważne. Fajnie, że tutaj w ogóle są te obrażenia jakieś, które nam coś w sumie robią. Hm, świetnie. Okej. Rozwaliłem.
A zaraz, ile tutaj jest? dziesięć minut hmm, zaledwie. Po tym by chyba turniej Tenkaichi Budokai. Hmm. I chyba, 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 więc jeszcze go zrobię dziś w tym filmie. W ogóle nie wiem, czy ten, po tym Dragon Ballu robić jakiś odstęp w ten innej serii, czy znowu Dragon Balla, tylko jak Dragon Balla to nie wiem, czy Budokai Tenkaichi, czy Legends of Goku. Bo, bo, bo nie wiem, no. Się wszystko zobaczy. Okej. W sumie ten e, system walki jest tu niezły i... E, bardzo. Ej, zobaczcie, jak mu się ogon układa w taki, taką ósemkę w ogóle. Jak e, robi ten kopniak drugi. Chyba. Cienias. Obrona. Pustelnik. Walcząc. Czemu to jest w ogóle pustelnik, nie ten żółwi pustelnik albo coś? <clears throat> Nieważne w sumie. <clears throat> Okej. Co ja mam robić? A, blok chyba. Kto blokuje w grach? No ja nie, ja nie wiem po prostu. Ja to ta. Nie mam pojęcia, co, znaczy, co to znaczy, ale wiem, że jest taki sklep. Więc no, ten tego. Eee, tam ma mangi sprzedają. I chyba nie tylko. Ale wolę man Mangarden szczerze. I są w sumie taniej. Zazwyczaj. I podobno tam wys na Yatta wysyłają bardzo... Czasami po miesiącu nawet. I po prostu wrzucone są rzeczy takie, że nie zapakowane nic. Tylko do pudełka wrzucone. Dobra, co ja w ogóle miałem robić? A chyba go w powietrze wywalić. Nie pamiętam. A nie to zrobić. Zapomniałem, że takie coś w ogóle tutaj było. Nie grałem dużo, więc... Pewnie przez to. Zapewne. B B B. A... Mhm. Aha. Uhu. Aha. Dzięki za informację.
Były bardzo przydatne. Zaraz, czy mi się wydaje, czy tutaj filtra nie ma, który miałem ustawiony? I zaraz. Poczekajcie. Jest. Bo mam taką... Bo bez filtra to jest brzydko po prostu taka... Tak na dużej rozdzielczości w sumie, bo wiadomo. W końcu Game Boy Advance. Ale sobie chyba też pokombinuję, może być jakaś lepsza jakość niż to. A i tak jest ładnie. <clears throat> Najlepszego pod słońcem, tak. Mamy sobie wszystko. Ach. Tenkaichi Budokai. W, tam było, pamiętam, w, w Dragon Ballu w ogóle często za, za, w Dragon Ballu zdarzało się, zdarzały się parę razy takie, jak podczas odcinka oprócz openingu i endingu te, jak śpiewali coś, na przykład było Tenkaichi Budokai. Lubiłem to, w, w Zetce już tego nie ma. A szkoda. Ach, powieki zamknięte do góry, tak. To, to, to jest dziwne. Bardzo dziwne często. Ach. Will Lane. To był ten wielki potwór chyba. Tak? Zgadłem? A, tak. Ziew. Ale sobie pospałem i z go poświecę się przestawił. Speaker. Oczywiście save. I Kamehameha. Okej, udało mi się. Ogólnie to jest z tym, Kamehameha jest inaczej, bo tutaj ona się ładuje podczas atakowania. Więc ten jest nawet... W sumie to jest lepiej. Jak się użyje raz, to już znika. Utrudnienie takie i w sumie dobrze tak jest. W tym. Choć w pewnym sensie bez sensu, bo w końcu, w końcu atakując się chyba męczysz. Więc... Pamiętam, że chyba miałem tutaj, e, pamiętam, że chyba miałem tutaj kiedyś perfekta. E, czyli, że nie zadał mi nawet ciosu. <clears throat> Tak samo w serii z Dragon Ball Shin Budokai, której już nie ma. Ona była beznadziejna.
W porządku. Nie mogę przegrać tej walki. Eee, oczywiście to kto nie zna Dragon Balla, to, to się nie wyjaśni, czemu on nie może tego przegrać w ogóle co, o co z nim chodzi. Jakby to, ktoś nie wiedział, to chodzi o to, że ten, on, ten chce wygrać, by kupić wodę dla wioski. A potem się dowiaduje, że sobie można po prostu wodę wziąć. By, byle skąd. Więc fajnie jest. A bardzo. E, i nie jest jakiś silny. Wiadomo. Dostał ładnie. Nie mogę do-, doczekać się przynajmniej trzeciego poziomu tego Kamehameha, bo to jest po prostu wtedy jest takie Kamehameha jak powinno być, tylko ma zły kolor. Dopiero czwórka ma to, co powinno być, czyli niebieskie, niebieska fala. Nie wiem czemu w, na początku w, w grach z Dragon Balla był ten. E, w tej dwa D Kamehameha było żółte. To bardzo często tak było. Chyba na S N E S-ie tak było? No tak, na S N E S-ie było tak. Jeszcze na innym takie co było takie ten... Jackie Chun. Oczywiście nawiązanie do Jackie Chana. Hmm, ciekawe kto to jest. Hmm. Czemu ma inny kolor włosów, inny kolor brody? Chyba tak nie było w mandze i anime. No w mandze na pewno, bo tam czarno-biało jest. Wiedzieliście, że S S J powstał tylko dlatego, że Akira był leniwy? Nie chciał ten, żeby jego asystenci tak długo wypełniali, ten, wypełniali włosy Goku? Taka ciekawostka. Ale wyszła, wyszła fajna forma. Jak dla mnie, z wyglądu. Zwłaszcza w anime albo w grach z... W tej już w trzy D zwłaszcza. W Xenoversie wygląda świetnie. To w ogóle w Xenoversie jak świat wygląda średnio, to modele postaci są po prostu najlepsze. Będę ja pomijał, tak mnie wy-, wywalał w powietrze. I to po prostu było takie, skąd on zna Kamehameha, pamiętam jak grałem kiedyś. Bo tu nie... Nie wytłumaczą... Aha. Bo to oczywiście geniusze nie wytłumaczą czemu e, on ma Kamehameha i kim on w ogóle jest. Ale wiadomo, to jest gra dla fanów Dragon Balla, a nie dla jakichś nowych. O, dostał. Ładnie. Powinienem chyba blokować. Tak mi się wydaje. I dostał ładnie. Kamehamehą się tepnie? O, jednak nie. Już myślałem.
Ach, muszę ogarnąć ciosa, bo pamiętam, że było ich sporo. Była taka ciekawostka? No właśnie. To jest przydatne. Niektóre postacie mają chyba ten latanie. A ten Shinhan chyba ma. I ktoś tam jeszcze, nie pamiętam już. Ale tam. Potem to każdy lata Dragon Ballu. Prawie. Ojej. O. E, ten cios taki, e, strzałka w dół i atak. On jest dobry, bo dużo tego bierze, tego. E, wiecie, no. E, wytrzymałości powiedzmy. Prawie było. Jej, wygrałem. Oczywiście w anime mandze było inaczej, to Jackie Chun wygrał. Świetne spoilery, jakby ktoś nie oglądał anime, ale skoro oglądasz, to oglądają się chyba. Albo nie. Zależy. Bardzo zależy. E, tak. Hmm. No. Ja też właśnie żegnam w tym momencie. I dlaczego to dostałem i w ogóle ten, no nieważne. E, zapisano. Więc też ja żegnam. Na razie.